Witam was w kolejnym odcinku. Te odcinki, które teraz nagrywam, czyli odcinki... Tutaj ja patrzę już. Raz, dwa, trzy. Teraz czwarty nagrywam. Też te odcinki będą wysłane w nocy, więc nie będę nic renderował ich i nic nie będę w nich robił, po prostu będę je wrzucał z tableta, to wiecie. W nocy mogę wrzucić tak około 1,6 giga materiałów, nie? To jest, dla mnie to jest dużo. Tak koło oczywiście. Teraz jest 600 mega, 700, no. Z tym filmem będzie więcej. Więc mogę jeszcze nagrać nawet 3-4 odcinki, spokojnie. Kurczę, fajny pancerz. Lubię ten pancerz. Tylko muszę mieć Space Guna, bo Space Gun, słuchajcie, jest świetną bronią bez hard moda. To jest, jak masz tą broń, to możesz wszystkie te trzy bossy pokonać spokojnie, nie? Te pierwsze. Myślę, że jak zdobędziemy Space Guna, to rozwalimy trzeciego orba i będę musiał zainwestować też w jakiś miecz. Bo w Kendo to ja nie walczę Kendo. <laughs> Och, Kendo. Kendo Crash. Taka gra. Nagrywałem. Może ktoś wie? Anyone? Chyba nie. Dobrze. Muszę też goblina znaleźć, te dwa itemki połączyć, będę miał wtedy jeden slot więcej. Szczególnie na buty wtedy. Buty połączę wtedy z tym. Z drugimi butami. A te do wspinaczki będę mógł wtedy wyrzucić nawet. Jak będę miał buty odrzutowe. A, z łuku cię zabiję. A, łuk nie ma w ogóle knockbacka, nie? A to chyba ma nawet. Też nie ma. No dobra. O! Jak ja zrobiłem? Nie wiem. Tak czy jak moje... O, a jednak ty? Nie tego. Nie bardzo. Ło. Żabka. Robciu. No, wyłaź stąd. Ja cię kręcę. Bomb nie kupiłem w ogóle. Jaki jestem słaby. Masz żabo, pach. O, przeżyła. Śmieszne byłoby, gdyby żaba była potworem hostile, czyli... Nie hostile. Hostile to jest agresywny. Neutral, że jak uderzę, to zacznie bić, nie? Na przykład uderzyłem z tego przed chwilą, zostało 1 HP, jeszcze by mnie na przykład uderzyła, to by było śmieszne. Ale tak nie jest. No. W dupie ma nawet, czy ja uderzam.
W Minecrafcie kiedyś tak było, nie? Jak potworki były. Uciekały. Zrobili tam update teraz, że zaczęły uciekać, nie? No i patrzcie, ten item nam całą teraz podróż robi. Wszystko. To jest świetny wybór był, słuchajcie. Undertaker. Undertaker w łapę i zabijamy ich. Oła, nie tak, nie tego. Nie mam parasolki ze sobą. Słuchajcie, jednak chyba w nocy było trudniej, a nie wiem, dlaczego mi w nocy tak dobrze poszło. Skill. Ale było gorąco, serio. Takie triki szły. Zostało mi coś do picia, bo jestem już taki, no, spragniony trochę. Lubię ten parasol strasznie. W realu też lubię parasol, ale nie do przesady, nie, żeby tak lansować się nim. Po prostu pożyteczna rzecz. Nie lubię, kiedy zmoknę na przykład. To jest takie uczucie, jest, że ja pierdzielę. A, no tak. Crimson tam jest. O jacie. Jeszcze jeden. A tego to nawet nie zauważyłem. Dobra, teraz będę musiał zebrać trochę obrażeń. Dupa z tą bombą. Słaba bomba. Ała, jeszcze zebrałem dodatkowo. No, dawać. Gotowy jestem. Liczę. 90 bym musiał zebrać meteorytów. Na luzie zbiorę stąd. Już mam 41. Problem jest tylko z tymi... Po pierwsze z tym, że muszę rozwalać to bombami. Mam tylko 7 jeszcze. A po drugie, że tu mnie atakują te dziady. Będę musiał jakieś zabudowania zrobić. Mam z czego w ogóle? Mam. Okej. Zabudowania to znaczy... O, takie wiecie, o. Ale dupa. Zmarnowałem bombę. <gasps> Kurde! Ale żem to zrąbał kompletnie. Ja pierdzielę. Znowu tam muszę iść. Słuchajcie, zmarnujemy cały odcinek, żeby tam wracać, nie? 13. A, bo mam już tutaj trochę. Dobrze się z 20 nie robił, bo bym żałował, że nie zebrałem jednego meteorytu. Idę tam dalej. Wiecie co? Trzeba tam kolejki zrobić. Jak się tymi kolejkami szybko transportuje? To mnie ciekawi.
Szybko, szybko. <gasps> Kurde, jak szybko. Ile mam żelaza? Mam natchnienie, słuchajcie. Co to jest w ogóle? O Jezu. Pff, Boże, jakie opisy. O tak. Ładne drzwi, ty. Żelazo, żelazo. Uuu, jest. No. 16 niech będzie. Drewna mam, o Jezu, nawet drewna nie mam. Shift. Widzicie? Shift, dobra rzecz. Słuchajcie, napiję się, bo zaraz tu padnę. Ach, dobra, już 4 godziny dzisiaj nagrywam. Nieźle. Może formę mam po prostu. Do nagrywania. O, są. Łach. A. Kurde. Nie mogę kłaść tak sobie, nie na niczym. Problem jest... Mogę, ale... Muszę się z dołu podczepić. Ja pierdzielę. Tyle będę życia tracił. O. Musi być jakieś podłoże. Dobra. Czy jest tu jakiś kamień? Tyle kopałem Hellevator i tak mało. O, jest dużo mudów. Trochę kamienia. W lewo też by się kolejka przydała. Przecież tam jest... Jach. W sumie to w lewo by się bardziej przydała. Jest budowa kolejki. Przecież to będzie trwało wieki. Przyda się, ale... Będzie trwało wieki, no cóż. Ty no, buduj. Klikam prawym i... Ej. Garneku, to nie jest Minecraft. Tu się buduje lewym przyciskiem myszy.
Żałosne to jest. Wiecie co? Chyba pójdę najpierw zobaczę, jak ta kolejka się rozpędza. Będę miał parasolkę w pogotowiu. Wiem, że się fajnie ją kładzie. Taki dźwięk jest. Co to jest? O, motyl. A w sumie wiecie, nie no. Przecież można zrobić. No. Ktoś się drzwiami bawi. No widzę, że się bawią tymi drzwiami. Ja pierdzielę. Downa mają, czy co? Uwaga! Jedziemy. O kurde! Pff. Ej, no słuchajcie. Patrzcie, patrzcie, co ja zrobię zaraz. Czujecie to? Czujecie to? Czujecie to. Patrzcie. Czujecie to. Bitrate! Ol mi oczy bolą już, ja pierdzielę. I teraz skok. Ło! Ło! Dość... Kurde, daleko poleciałem, tak. Stoję tu. Nieźle. Co robimy? Zakładamy serwer, robimy mistrzostwa skoków? Kto najdalej? Do dupy, Boże. Fajne te kolejki, kurde. Nie kupiłem bomb. O czym ja myślałem? Żeby tylko żadne jednostki mi nie chodziły po tych. Noc się robi, to w ogóle jest nie na korzyść. Kompletnie nie na korzyść. Wiecie co, ja bym chyba wyfarmił najpierw złoty kill off. To takiego sensu to nie ma. No to możemy kontynuować budowania. Oh yeah. Tak, lepiej, żeby to miało podłoże, nie? Słuchajcie, mamy też arenę do walki z bossem już. Taką dość długą. Fajnie. Lubię wielofunkcyjne budowle.
No kładź tu, kładź. No. Szkoda, że tak nie można robić, nie? Zaraz, zaraz. Nie mam tego potiona przy sobie, ten co mu coś przyspiesza kładzenie. Właśnie tak myślę. Ło! Tam się zrobił ten taki odbijający? Nie. Ty ciężko to wyhamować w ogóle. No bo zobaczymy, jak skoczę w lewo daleko. Puf. Prawie do Crimsona doleciałem. Długo będę to budował. Oj, długo. Chyba poza nagraniem. W sumie teraz skończę nagrywać. Chyba dzisiaj już sobie przerwę 4 godziny. Kurde, siedzę przy tej Terrarii. O, ale mi wciągnęła no znowu. Cieszy mnie, że gra, którą już chyba cztery takie porządne rozgrywki miałem z niej. Takie długie. A jeszcze mnie wciąga. Dobra, to kończymy ten odcinek. 14 minut, niech będzie krótszy. Żegnam was. Będziemy kończyć Hellevator w następnym odcinku. Prawdopodobnie. Cześć.